Dzisiaj kupimy konto za 5 zł, 100 zł, 500 zł i 4000 zł w Steal a Brainrot. Każde z tych kont będzie skrywało sekretne brainroty, które będziecie odkrywać razem ze mną. A wszystko, co będzie na kontach, możecie wygrać. Wystarczy, że zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonem, podbijecie ten film, napiszecie w komentarzu, którego brainrota chcecie oraz wbijecie na Discorda, bo tam mnóstwo giveaway również dla was czeka. A teraz zaczynajmy odcinek. Zaczynamy, moi drodzy, od konta za piątaka. 5 zł to konto mnie kosztowało, nie spodziewam się tutaj dużo. Idź kupić Nubini Pizzanini, więc jestem ciekaw, co tutaj jest, skoro nie ma nawet Nubiniego Pizzaniniego na tym koncie. Więc dobra, odpalamy i idziemy zobaczyć, co jest w bazie. Przybliżam się jak zwykle na maksa. Okej, na początku jakieś fajne partikle. Nie wiem, od czego to. Okej, tung, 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 sahur. Tung, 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 sahur, 1,8 miliona na koncie za 5 zł. No, totalnie się nie spodziewałem. Tung, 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 sahur. Lećmy sobie dalej, bo ja tutaj widzę czapajki i domyślam się, że to jest kolejny secret. Los Cucarachas, 1,2 miliona na sekundę. No powiem wam, że kurde, moi drodzy, to jest, no piękne, piękne. 1,2 miliony na sekundę Los Cucarachas, więc czy tutaj nie będzie żadnego zwykłego brainrota, czy mi się wydaje? Lećmy dalej, okej! La Grande Combinación, moi drodzy, La Grande Combinación 10 milionów na sekundę, jak na konto za 5 zł, to jest to bardzo, bardzo, bardzo dobry drop. 5 zł to konto tutaj nam kosztuje, więc 10 milionów na sekundę, okej. Avocadini Antilopini 115 na sekundę, i to nie będziemy się nad tym rozwodzić. Liri li lari la common. Okej, no idźmy na drugą stronę i zobaczmy, czy coś tutaj mamy. Uwaga, jest to Lionel Ctuselli, legendarka, 813 na sekundę. No, czyżby tutaj już nic na tym koncie nie było? Fluri Flura, 7 dolarów na sekundę, moi drodzy. Coś mi się wydaje, że na tym koncie, no właśnie, Trick Track Baraboom wersji złotej, 81 na sekundę, Team Cheese i coś mi się wydaje, że tutaj nic już nie ma dokładnie. Avocadini Guffo. Ale moi drodzy, jak na koncie za piątaka, gdzie nie ma nawet Nubiniego Pizzaniniego, taki Tung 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 Sahur złoty, przydałby się do indeksu, gdybym go nie miał, ale mam Tung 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 Sahura. Los Cucarachas 1,2 miliona na sekundę, no i oczywiście ten La Grande Combinación. 10 milionów na sekundę, La Grande Combinación. No jest to mega, mega, mega ciekawe. Za piątaka myślę, że się opłacało. Wy dajcie znać w komentarzu, czy za piątaka byście takie konto przyjęli. No bo mnie osobiście się podoba chyba. Chyba nie mogę się czuć tutaj w jakiś sposób, wiecie, nie wiem, co powiedzieć. Po prostu wydaje mi się, że jak za piątkę to jest spoko konto po prostu i tyle. Lećmy do kolejnego konta. No i moi drodzy, jesteśmy już na kolejnym koncie, akurat radioaktywny event i Winter Hour palone tutaj są. Też nie mamy elegancko tutaj Nubiniego Pizzaniniego, więc jestem ciekaw, co tutaj się może wydarzyć. Konto za stówkę i zaczynamy oględziny. No tutaj powinno się już lepiej dziać, okej, ja już coś widzę, wy też coś widzicie.
I mamy Chicleteirinę, Bicicleteirinę, 4 miliony na sekundę. No, jest to teraz już, odkąd sami zaczął je respić, tak ten, to już nie jest taki rzadki brainrot. Natomiast, no, był dosyć rzadki kiedyś. Chicleteirina, Bicicleteirina, bardzo fajna, różowiutka jest tutaj na koncie. I uwaga, idąc dalej, mamy tutaj pod hotspot. Pod hotspot, no to już klasyk, że tak powiem. Secret Lucky Blocka pod hotspot. Już widzę tutaj i wy też widzicie, co jest obok, no ale trudno. Więc 2,5 miliona, ok, da się to zaliczyć. Uwaga, tutaj mamy Choregini Boom. Choregini Boom to jest 1% brainrot, oczywiście, moi drodzy, z tej łódki, którą sami respi. Tam jest 1% i ten ma trade sombrero, więc podejrzewam, że koło 10 milionów powinien dawać. Kolejny brainrot obok, no to oczywiście małe Los Kukaraczki, 7,5 miliona. Ogólnie Los Kukaraczki są mega śmieszne, ja zbiorę sobie tą kasę, żeby tu było je widać. Los Kukaraczki ogólnie są mega śmieszne, jest to jeden z ładniejszych brainrotów, ja uważam. Natomiast, no wiadomo, z samą wartością 7,5 miliona z dwoma traitami, z gumą są przesłodziachne, moim zdaniem. Totalny sztos, totalny sztos i teraz idźmy sobie dalej do kolejnych. O, i kolejne Los Kukaraczki, skoro tak mi się podobały, no to kolejne Los Kukaraczki tu mamy Secret 1,2 miliona. No ta pierwsza linia jak za stówę. Jestem ciekaw, ile ten Choregini Boom daje, sprawdźmy to. O, 13,7 miliona z tego co widzę, żebyśmy to jakoś dokładniej zobaczyli na filmie. No, nie, 13,7, o, tutaj widać, 13,7 miliona na sekundę dają. Też można to pewnie tu sprawdzić, a nie, bo Choregini Boom po prostu zasłania licznik, więc ciężko będzie to sprawdzić. No ale dobra, lećmy sobie do drugiej strony, bo tam może być ciekawiej, bo zawsze tak z doświadczenia wiem, że na tych kontach po lewej stronie jest zawsze więcej rzeczy. I uwaga, okej, ja coś widzę i to jest Los Numaj Hotspotitos. Los Numaj Hotspotitos 22 miliony na sekundę. Ciekawostka, o, po lewej stronie już widzę coś złotego, więc też może być fajnie. Los Numaj Hotspotitos z gumą 22 miliony na sekundę. No to już jest brainrot, który jest taki, wiecie, bo on jest dosyć rzadki ogólnie. Mało osób go gdzieś tam w bazie ma, przynajmniej mam takie wrażenie. I z gumą jest jeszcze ładniejszy. No jak na moje. Dobra, lećmy sobie dalej z gumą i kolejny brainrot z gumą to Quesadilla Krokodila. Ej, guma to daje naprawdę bardzo duży, bardzo duży mnożnik, no bo zwykła Quesadilla daje, nie wiem, ile, 3 miliony? A Quesadilla Krokodila wersji Gold i jeszcze z gumą daje 12,7 miliona, co już powoduje, że ten brainrot jest w jakiś sposób używalny. No jest to przepiękny brainrot z gumą, tym bardziej mi ogólnie brainroty z gumą się mega podobają. Wy możecie dać znać w komentarzu, jak wam, a ja lecę sobie dalej, bo już widzę, co tutaj jest. Jest tu Chicleteirina, Bicicleteirina, 4 miliony na sekundę. Kolejna, no tak jak mówię, nie jest już taka rzadka, jak była kiedyś, kiedy sami nie spełnił jej po prostu co event, a obok mamy Los Lucky Block. No i tu może polecieć dobrze, może polecieć dobrze tutaj z tego Lucky Blocka, ale sprawdźmy najpierw ostatniego Brainrota, jest to Los Quesadillas 28,1 miliona na sekundę. No, powiem wam, że Los Quesadillas w wersji Gold 28,1 miliona na sekundę, Guma Taco, bardzo fajny brainrot. Otwórzmy sobie tego tutaj Lucky Bloczka, pyk, i mamy gitarkę. Raz, dwa, trzy. No niestety Los Orcalitos z tego Lucky Blocka, więc tutaj trzeba sobie, wiadomo, no po prostu wywalić to, żeby nie było, ale Telescosadia jest bardzo fajne i ogólnie jak oceniam konto? No konto w miarę fajne, same sekreciki za stówkę już gorsze rzeczy potrafiłem dostawać. Los Numaj Hotspotitos, bardzo fajny brainrot, no i ta quesadillka też fajna, no i te z gumą kukaraczki bardzo fajne. No i ten Horegini 13,7 miliona też fajny, fajny dropik, podoba mi się. Dajcie znać w komentarzu, co wy byście chcieli z tego konta, pewnie to wszystko poleci do was. A teraz lećmy sobie już do kolejnego konta. Dobra, konto już dosyć drogie za 5 stówek. Zaczynam bez przedłużania, bo jestem też podjarany, żeby to po prostu otworzyć i zobaczmy, co będzie na początek. Uwaga! 6, 7, okej, 6, 7, 6, 7, moi drodzy. 6, 7, musicie nagrodzić łapką w górę. Lecę dalej. Diamond Money Money Pug. Okej, Money Money Pugi, 31,5 miliona złotych. Jest to ciekawy brainrot, już miałem takiego diamentowego również, ale zaczyna się dobrze, bo 31,5 miliona, jeżeli będzie tylko tendencja wzrostowa do góry, no to będzie lepiej, ale lećmy po prostu dalej. Uwaga! Złote coś? Chicleteirina, Bicicleteirina. Chicleteirina, Bicicleteirina, 5 milionów na sekundę. No, nie jestem zadowolony z tego brainrota. W koncie chyba za stówkę jej było dużo, tak mi się wydaje, więc mamy już kolejną. Uwaga i na jeszcze gorzej dalej. Diamentowy to Zahur. 3,3 miliona na sekundę. No, jestem w szoku, bo to konto miało być mocarne, a totalnie nie jest mocarne, więc idziemy dalej. Co tutaj będzie? Okej, to będzie scam. To będzie scam, moi drodzy. Festive Lucky Block. Otwórzmy go sobie, chyba że wyleci Rainito Slatito z niego. No to wtedy będzie dobrze, będzie lepiej, tak? No ale wylatuje Christmas Mat Mamat, czyli tak zwany ołóweczek. No i kurde, ten pierwszy rząd nie prezentuje się tak, jakbyśmy chcieli dostać w koncie za taką kasę, więc no kurde, powiem wam, że jestem trochę w szoku, o ile nic nie będzie po drugiej stronie, co zwróci moją uwagę. Dobra, bo nie mogę się już doczekać, idziemy na drugą stronę i patrzymy, co tutaj jest. Uwaga, o nie! Moi drodzy, to jest straszne. Ja otworzę tego Lucky Blocka. Jeżeli tu nie poleci Rainito Slatito, to jestem w szoku. <laughs> No oczywiście, Chris Mamas Mamat. Dobra, lecimy dalej. Uwaga, co my mamy tutaj? Wchodzę, okej! Widzę coś, to jest Gold Spaghetti Tualetti. O, i widzę już obok, co jest, ale zaraz sobie przejdziemy do tamtego. Gold Spaghetti Tualetti 75 milionów na sekundę daje. Spaghetti Tualetti, bardzo, bardzo, bardzo fajny brainrot. No, ciekawe, ciekawe. Gold Spaghetti Tualetti 75 milionów na sekundę. Jest gitarka. Przejdźmy sobie dalej, bo to już widzieliśmy i jest to Esoxecula. Okej, ale bez żadnego traita. Bez żadnego traita Esoxecula 210 milionów na sekundę. Ajajaj, no Esoxecula już w tych czasach już nie jest taki mocarny, nie? To jeszcze wcześniej, w tych wcześniejszych czasach Steal a Brainrot 2 miesiące temu, To już był mocarny przedmiot, Esok Sekolah. No ale niestety teraz to nie za bardzo działa. No, jestem na razie mega zawiedziony, uważam, tym kontem. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie, a ja idę dalej i tu mamy Los Candies. Los Candies za 23 miliony na sekundę. 23 miliony na sekundę Los Candies to jest nowy brainrot, ale wydaje mi się, że każdy ma go w swojej bazie, więc nie ma co się tutaj nim za bardzo przerzucać. No jestem trochę załamany, nie będę ukrywał, nie? Troszeczkę jest załamanie, jeżeli chodzi o Los Candies. No nieciekawe, nieciekawe, nieciekawe to konto, bo prawdopodobnie wiem, co znajduje się dalej, bo widzę już część i tak jest, to jest ostatni brainrot na tym koncie i jest to Goblino Uniciclino. Oj, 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 to konto, moi drodzy, to konto, moi drodzy, to był totalny, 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 nawet nie wiem, jak to nazwać, nie? No wiadomo, spaghetti toaletti do bazy się przyda, tak? Przyda się Esok Sekolah, przyda się Los Candies, przyda się Goblino, natomiast no to nie jest coś, co chciałbym dostawać za taki cash, nie? To jest, no po prostu przesada. No ale mam nadzieję przynajmniej, że ostatnie konto w dzisiejszym odcinku odda, bo jest to grube, no. Jest to grube, ile wydałem na brainroty. Mam nadzieję, że moja dziewczyna mnie za to łapie. <laughs> Ale no, kurde, co mogę powiedzieć? No oczywiście wszystkie te brainroty są dla was, jak zwykle łapa w górę, sub z dzwonem. No i lecimy do ostatniego konta w dzisiejszym odcinku. Moi drodzy, jesteśmy na koncie za kupę kasy. Ja zamknąłem oczy, żeby się odwrócić i już załadowałem się na serwer, tak jak widzicie. Jestem troszeczkę w szoku. Kliknę indeks. 7 brainrotów, ale widziałem, co jest. O, niepotrzebnie kliknąłem. Niepotrzebnie kliknąłem w ten indeks, no dobra. Ale idźmy do pierwszego. Otwórzmy sobie tutaj elegancko, pyk. I zobaczmy, co jest na pierwszym slocie. I uwaga, jak widzę, jest to Nubini Pizzanini. Konto na dole ma 11 trylionów, więc jestem w stanie powiedzieć, że tutaj jest coś dobrego. No musi być jak za tą kwotę, nie? No wiadomo, no nie może tak być, że nie. I uwaga, lecę dalej. Pyk, pyk, pyk. Dobra, jestem załamany, nie? Już pomału. Jestem pomału już załamany. Tu jest świnina Bombardino, 13 dolarów na sekundę. I uwaga, lecę O, widzę coś, moi drodzy. Jest to Fragrama Chokrama. Ej, co jest grane? Jak to możliwe, że fragr 1 i 2B na sekundę? 1 i 2B na sekundę Fragrama Chokrama. Jak to jest możliwe, że ona ma gumę? Jakie to ma traity? Pająk, fire i guma. Jak to jest możliwe, że ona ma gumę, skoro ona jest z fuse maszyny totalnie? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, ale to jest mocne. Dobra, lećmy dalej. Co będzie dalej? Fragrama Chokrama była pierwsza, Pipi Kiwi. No proszę, dajcie coś dobrego. Dajcie coś dobrego tutaj, żeby to miało ręce i nogi. I na następnym slocie co będzie? Nic nie widzę, no nie, ja już widzę to. Team Cheese, Team Cheese, 5 dolarów na sekundę, nie?
Oh my god, po drugiej stronie musi być coś lepszego niż ta Fragrama Chokrama 3 traity, Bubblegum Fire Spider jest przepiękna moim zdaniem. Wygląda zarąbiście, generuje kupę forsy, natomiast no ja też zapłaciłem kupę forsy za to konto, więc muszę iść dalej i oglądać dalej. Zablokowałem bazę i uwaga, okej, zebrałem 260B, okej, widzę, że tutaj coś tutaj czerwonego mi na ekranie mryga i zobaczmy, odwróćmy się i uwaga, moi drodzy, jest to, co to będzie? Jestem w szoku, okej, to będzie Eviledon! <laughs> O. Jakie traity! Jakie traity Eviledon, Eviledon Ying Yang przede wszystkim. Fire, Indonezja, Bombardier, Sombrero, Meowl Trade, Paint i Halloween, nie? Kurde, masakra. No jest tego dużo, nie wiem nawet, ile on daje, ale przejdziemy sobie zaraz do tego. Chodźmy najpierw dalej. Co tu mamy? Widzę, że jakiś kombinacjon, tak jest, La Secret Combination 1 i 3B na sekundę. 1 i 3B na sekundę La Secret Combination i to jest chyba Firework Trade i Fire, z tego co widzę, 1 i 3B, no przepiękny, przepiękny jest ten La Secret Combination. Ja pierdzielę. Dobra, La Secret Combination, Eviledon, nie wiemy, ile daje, ale lećmy sobie dalej. Przejdźmy sobie tutaj, bo już nie mogę się doczekać. Ja widzę już napisy, więc domyślam się, co to jest. Spooky and Pumpkin wersji Gold! Spooky and Pumpkin wersji Gold! 1 i 4 B na sekundę daje. Sombrero, Bombardier, Paint i Fire. 4 traity Spooky and Pumpkin. Ja pierdzielę, ale mocne konto. Totalnie zarąbiste, mocne konto. I uwaga, lećmy dalej. 1,6 B, ja już to widzę, wy nie. Jest to Fragrama Chokrama, kolejna Fragrama Chokrama i obok też kolejna Fragrama Chokrama, ja to widzę. 1,6 biliona na sekundę, moi drodzy. 1,6 biliona na sekundę. Czemu ja mam jakąś muzykę? Halo, proszę mi to wyłączyć. Proszę mi to wyłączyć. Muzykę, music off, dobra, dzięki. Fragrama Chokrama 1,6 biliona na sekundę. Mamy Sombrero, Fire, Hat i Mateo Hat i Bombardier Trade. 1,6 B na sekundę i obok widzę, że stoi kolejna Fragrama Chokrama, nie? Kolejna Fragrama Chokrama, ale zobaczmy, Fragrama Chokrama 1 i 4B również, moi drodzy. Fragrama Chokrama 1 i 4B, Shark Tin, Bombardier, Sombrero i Mateo Hat. Zobaczcie, jak to konto się prezentuje. Na początku zaczęło się źle, bo Nubini Pizzanini, Świnina Bombardino, to wszystko muszę sprzedać, bo zaraz to będę pewnie przenosił na moje główne konto. Fragrama Chokrama 1 i 2B na sekundę. Eviledon, to jest największa zagadka tego mystery konta. Zobaczmy, ile ten Eviledon daje. Uwaga, wejdźmy sobie do środka tego Eviledona, żeby to sprawdzić do tej czapy, tylko kurde, nie mogę tego ogarnąć, no. Ej, chyba jak zbiorę, tak, bo mam cash multi razy 1, więc jak zbiorę, to będę widział, ile on daje. Uwaga, 1 i 2B na sekundę Eviledon Ying Yang. O, nawet widzę, tak jest, było, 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 jest. 1 i 2B na sekundę Eviledon Ying Yang. Czyli, moi drodzy, ta baza generuje 1, 4, 1, 6, to jest w sumie 2, 3B. Tutaj dajmy 3,5, 4,5B, 5 i 5,8B plus 1, 2 to jest 7B, 8 i 2B generuje ta baza, 8 i 2B generuje ta baza na mnożniku 1, no totalny PogChamp jest to konto, La Secret Kombi. Mi osobiście chyba najbardziej podoba się ta Fragrama i Chokrama z gumą, bo to jest mega, mega rzadkie. Ja nie wiem, jak ludzie farmią trade Bubblegum na Fragramie Chokramie, bo przecież Bubblegum idzie tylko z dywanu, a Bubblegum ludzie mają też na tych przedmiotach z Fuse'a, więc nie wiem, jak zdobyć tego trade'a. Ale też na tym top 1 koncie na świecie ludzie się dziwili, że Headless Horseman może być z gumą i właśnie tak samo pewnie w ten sam sposób Fragrama Chokrama może być z gumą. No przepiękne konto moim zdaniem, jestem, no trochę wydałem kasy, ale powiedzmy, że jestem z tego konta zadowolony. Możecie napisać w komentarzu, czy to się opłacało, czy nie. Ja jestem w absolutnym szoku. Fragrama Chokrama razy 3, Spooky and Pumpkin, Secret Combination, Eviledon. No przepiękne, przepiękne rzeczy. Zarąbiste, zarąbiste konto. No zarąbiste. Wreszcie jakieś brainroty, które dają poważną generację, nie? Nie wiem, po co komu to jest potrzebne, bo użycie pieniędzy w tej grze jest średnie, ale jest to totalnym sztosem. To by było na tyle, moi drodzy, w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, podbijajcie, jeżeli oglądacie na telefonie, a tutaj macie filmy, które możecie jeszcze obejrzeć ode mnie. Widzimy się później, siemano, elo!